W tym wideo przedstawiam prostą kontrolkę naładowania bądź rozładowania pojedynczej bateryjki litowo-jonowej. Schemat się prezentuje tak, jak tutaj widzimy narysowany na kartce. Tutaj mamy plus naszej baterii, a tutaj podłączamy minus. I w zależności od ustawienia potencjometru o wartości dziesięć kiloohmów dioda nam w odpowiednim momencie sygnalizuje właśnie rozładowanie. Jak to wygląda w praktyce? Tutaj już jest na płytce takiej prototypowej złożone. Widzimy, że jest układ T L cztery trzy jeden, dwa rezystory jeden kiloohm, dioda L E D i właśnie potencjometrem. Wszystko już jest podłączone. Teraz potencjometrem trochę przestawię. Tutaj mi się to trochę przekręca, no ale mam tylko jedną rękę wolną. O, widzimy, że dioda zaświeciła. Czyli mamy taki y, punkt jakby, jeśli do y, tutaj lewej nóżki y, tego układu T L doprowadzimy napięcie dwa i pół wolta, co jest regulowane potencjometrem, to wtedy dioda nam zmienia swój stan, czyli gaśnie i znowu zaświeca się. I właśnie bardzo precyzyjnie możemy sobie to ustalić takim prostym układzikiem. I to nam sygnalizuje bardzo prosto właśnie moment, w którym należy naładować baterię, ponieważ są zbyt rozładowane. Napięcie przykładowo dochodzi do trzech voltów. I to by było wszystko, tak to wygląda mniej więcej. Bardzo prosto. A teraz jeszcze powiem, jakby ktoś chciał taką kontrolkę. Yy, oczywiście możemy do, jeżeli mamy kilka tych ogniw, na przykład yy, jedenaście przecinek jeden wolta, czyli pakiet trzy S, to do każdego z nich możemy sobie taką kontrolkę osobno yy, złożyć i dla każdego jakby pakietu, dla każdej pojedynczej baterii będzie nam to osobno stan wskazywało. A tutaj jeszcze taka ciekawostka, jeżeli byśmy chcieli właśnie jedną taką kontrolkę albo do akumulatora zastosować, albo do na przykład pakietu trzy S, czyli taki, który ma jedenaście przecinek jeden wolta, albo akumulator właśnie samochodowy, który ma dwanaście trzynaście voltów, to wystarczy tutaj te rezystory zmienić dwa, nie na jeden kiloohm, tylko na dziesięć kiloohmów.
I wtedy nam będzie ta kontrolka też dla wyższych napięć działać. A tutaj jest to obliczone, ten jeden kiloohm akurat dla pojedynczego ogniwa, tak jak tutaj to widzimy, więc na to też warto zwrócić uwagę, w zależności do jakiej baterii to projektujemy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.